No witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony oczywiście Michał. Zapraszam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, bo oczywiście na 100 subów jest konkurs na Nitro. No a dzisiaj wymyśliłem głupi, solowy challenge, tylko mogę używać łuków. Na pewno to powtórzę z moimi kolegami, bo nie widzi mi się, żebym wygrał coś. W ogóle nie wiem, czy uda mi się zdobyć łuk za M. Ale spróbuję. Mam nadzieję, że nie trafią mi się tryhardy. Na pewno będę musiał Forge'a dobrze rozwinąć. No i no, zapraszam na serwery partnerskie, na strefę reklam, bo już ma 6300 osób. Serio się dobrze rozwijają. Zaraz będzie tu 10 tysięcy, a no i coraz więcej osób tam dołącza, coraz więcej osób reklamuje się, więc ty dołącz do tego społeczeństwa. Link w opisie. No i zapraszam na mój serwer, bo tam też zrobię strefę reklam. Tak, też zrobię. Osobną strefę reklam, gdzie można będzie się reklamować. Akurat nie będzie tyle kanałów jak na prawdziwej strefie reklam, ale będzie i tak dużo, z 10-15 kanałów będzie do tego przystosowanych. Więc co? No, chyba już tyle wstępie. Więc dobra, odezwę się, jak zacznie się runda. No, i ktoś się podlizuje mi. Długo akurat nie trzeba było czekać. Kurde. Muszę... Mam nadzieję, że tryhardy mi się nie trafiły. Dobra, musimy na pewno glinę, żeby nam się bed od razu nie zniszczył. Dobra, 8 na naprawienie na przykład. Dobra, wełnę obudujmy. Dobra. Ajajaj. Dobra, ale chociaż dobrze, że team koło nas nie żyje. Na pewno się tam przyjdziemy. Ale dobra. Dobrze, że mam od razu zbrojkę żelazną. Aj, nie mogę używać miecza, no tak. Niedobrze. Dobra. Pójdźmy na diaksy. Dobra, kolejne teamy się rozwalają. Nie, ja solowy odcinek. Raczej no solowy odcinek. I jeszcze taki challenge. No, naprawdę. Na pewno to powtórzę, bo jak już mówiłem. Ale musimy się przejść na środek. Dobra. O kurde, dobrze, dobrze, bo biali są tam. Ale widzę, że mamy jakichś tryhardów.
Dobra. Ajaj. No, szarzy. Właśnie. A ja, po co ja kupuję miecz? Ajajaj, jest serio niedobrze, bo na tryhardów. Tryhardy spotkaliśmy. Zaraz się będzie budował do nas. O. Dobra. Buduje się? Nie, nie buduje się. Dobra. Zbieramy M. Nie ma na co czekać. A, myślałem, że szarzy to tryhard, a jednak nie atakują. Jeszcze. Dobra, kurde, minuta. Ajajaj. Niedobrze. Pierwszy chyba sobie zrobię Forge'a. No. Dobra, 4M. Jak ja wygram, to serio będę mistrzem świata. Dobra, może nie mistrzem, ale solo na łukach wygrać. No, wygrałem tam, jak byłem na dwójeczkach z moim kolegą, ale nie solo. Solo jeszcze nawet nie próbowałem, więc nie wiem. O dobrze, diamenty 2. Jest dobrze. Co i równa się wam. No tak, to akurat prawda. Dobra, kuźnia 1. Teraz się będą respić szybciej. Jak będzie ktoś szedł, to ja kupuję od razu łuk, bo nie ma na co czekać. Dobra, wróćmy sobie i pójdźmy po M. Oczywiście będę czekał, aż będzie no jak się łóżka rozwalą. Może opsa zrobię najpierw. No, bo to będzie ciężko tak wytrwać. Robić opsa czy nie robić? Oto jest pytanie. Dobra, robię opsa. Wolę mieć pewność, że łóżka mi nie zniszczą. No właśnie. Sklepikarz, Loki. Dobra. Dobra. Zniszczmy sobie wszystkie. Dobra. Uhuhu. Dobra. Weźmy to. Tu, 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 tu. Dobra. Kupmy sobie na razie, żeby mieć chociaż troszeczkę, żebym się czuł troszeczkę pewniej. Kupmy sobie taki łuk.
Ej, tylko ja z różowym zostałem. Jest szansa. Jest szansa. I to dużo. Dobra. Jest dobrze. Kupimy sobie od razu Forge'a 2. Dobra. Serio dobrze. Akurat, czekajcie, nagrywa się? Nagrywa się. Akurat się tego nie spodziewałem. Dobra. Forge 2, 8 diamentów i teraz się będę tu M respić. Tak mi się wydaje przynajmniej. Na razie nie chcę do różowych iść. Do Igorka. Jeszcze nie teraz. Jeszcze chwilę. No. Jeszcze chwilę, poczekamy sobie. Tylko trzeba pilnować, żeby nas tu nie zaskoczyli. I na pewno będę musiał Protection 4 zrobić, bo bez Protectiona na pewno nie wygram. Teraz na Prota pójdziemy. No teraz na Prota. Ja jestem ciekawy, jak on jest w klepie. O, M2. Mogłem poczekać chwilę. Ale dobra, zaraz będą diaksy 3. Dobra, mam 4 diaksy. Można coś kupić? Znaczy za 4 diaksy? Nie wiem, akurat poczekajcie. Można kupić? Wzmocniony pancerz. Tak, dobra. To odstawmy sobie. Albo łuk kup. Albo nie, zbroję najpierw. Dobra. No i mówiłem, o widzicie już 4M tu. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. 4, dobra, diaksy. Jest dobrze, jest dobrze, bardzo dobrze. Dobra. Kurde, jak ja to wygram, to serio się tak zdziwię i... Kurde, fajnie by, jakbym wygrał. Dobra, zaraz sobie kupię łuk. Tylko teraz jeszcze pyk. No, na razie nie. Muszę mieć Prota 4. Na pewno muszę mieć. Ale na pewno Igorek ulepsza sobie. Dobra. Wow. Bym spadł. Dobra. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. O, widzicie, sobie kupię łuk. Dobra. Dobra.
Jest niedobrze. Dobra. Wiecie. Dobra. I teraz czerwonego. No i zabrał mi diaksy. Smarkacz. No nie no. Dobra. Aha. Nie, on mógł odciągnąć uwagę. Dobra, na razie nie widzę różowego akurat. Więc jest dobrze. Dobra, zbierzmy sobie M. Idźmy do bazy. Serio, nie... Się robi niebezpiecznie. Ale jak ja z łukiem wygram, to będzie serio coś. Dobra. 6. Tu trzeba 10, tu 8. Ale to... Ej! Dobrze! Jak ja z łukiem wygram, to serio będzie coś mocnego. Czekajcie, ile ja tam mam M? Raczej diaksów, dobra. Chodźmy po M. Będzie trzeba się bardziej uzbroić. Nie wiem, czy iść atakować. Dobra. Pójdźmy do bazy. Dobra. Kurde, jak mi most zeszpecił. Idzie. O nie. A jak się zdziwi? Dobra.
Nie, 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 nie. Nie, jest źle. Ja nie mam żadnej broni. Ja pierdzielę. Padł! Dobra. Dobra, wkraczamy do gry. Jest dobrze, jest dobrze. Kupujemy sobie oczywiście łuk. Dobra. Dobra. I sobie jeszcze kupmy. Dobra, jest dobrze. Jak ja to wygram. Kurde. Tylko jak mi ten most on zeszpecił. Dobra. Dobra. Chcę zobaczyć. Mam nadzieję, że nie idzie. O nie, najgorzej jak on kopie tam u mnie. Dobra. O, idzie! Jest tu. Dobra. Dobra, uciekamy do bazy. To jest niebezpieczne. Ajajaj. On siekierą. To tutaj siekiera nie daje lepszego. Serio. Niewidka. Ha! Nie wiem, podchodzić czy nie. Rozwalenie łóżek za minutę. No! Dobra.
No co jest? Wow! Wyrzuć, wyrzuć, dobra, 12 diaksów, ale dobra, nie jest najgorzej. O ja pierdzielę. Teraz to się stresuję. Kupiłem łuk. Ja. Dobra, już myślałem, że on mnie rozwalił. Ale dobra. To nie on. Dobra, biorę różne golemy. Dwa. Oczywiście łuk. Na jak najwięcej strzał. Dobra. Jeszcze fireball. Ja. Jajo most jeden. I perełki. Jeszcze może drugi. Jajo most. Dobra. Idziemy. U. Serio. Ja nie mam wełny. Najważniejsze rzeczy nie mam. Dobra. Dobra. Jak najwięcej. Ja. A gość nie wie, że tutaj nie działa siekiera tak, jak powinna działać. Dobra. Chodź. Cip, cip, cip. On może mieć też łuk. Bitwa na łuki? Kurde, jestem zbyt pewny siebie. Gdzieś jest ten Igorek? Gdzie on może być? Dobra. Idę do jego bazy.
Gdzie on może być? A właśnie jeszcze. Weźmy. A tak autentycznie. Czy to nie jest jego baza? Wow. Jak on będzie miał łuk i mnie strąci. O nie, wypuszczono duchy. A ja nie mam dodatkowego ducha. Poczekajcie, może sobie kupię. Dobra, jest. Mam dodatkowego ducha. Nie wiem, dobra. Uciekam. Mam perełkę w pogotowiu. Idzie za mną. O ja pierdzielę. Tak, to są te duchy, co? Dobra. Oj, oj, oj. Dobrze. Gdzie on do jasnej ciasnej jest? O ja. Gdzie on jest? Tu idzie. A nie, nie, nie mogę miecza. Nie! Uuu! Ja pierdzielę! Na łuku solo wygrałem! Oj, sorry. Ja pierdzielę. Uuu! Co to było? Ja pierdzielę. Nie. XD, tak. Ja pierdzielę, ale co to było za akcja? Myślę, że to było fajne do oglądania. Więc subskrybujcie kanał. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, bo na 100 subów to jest konkurs. No i zapraszam. No wiem, że łuk to wygrana arena. Więc subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, 100 subów to konkurs na Nitro. No i zapraszam na serwery partnerskie. Ja byłem Michał. Pa, pa!